Witajcie moi mili. Z tej strony oczywiście Huntterr. Ruszamy sobie z kolejnym odcineczkiem. Uuu, Huntterr jest, Hunci chyba mało będziemy w tym odcinku, bo chcemy tutaj odwiedzić rodziców naszej drogiej Eli. Ale to jest Bizancjum, to jest miasto robotów, z tego co widzę. Zauważcie, zobaczcie. Albo, albo inaczej, może to jest miasto spółki. Tak chyba lepiej to brzmi. Tu jest jakiś warsztat. Właśnie, w sumie moglibyśmy sobie wszystko naprawić. Wszystko naprawić, co mamy. Jasne, napraw. I zmajsterkować. Ale dobrze wiem. Nie, mam wszystko zmajsterkowane. Moi towarzysze, czy oni coś potrzebują mieć zmajsterkowanego? Nie. A nie, bo Nioki miała strzelbę, a Nioki nie potrzebują. Nie, nie, nieważne, wiecie, nieważne. Oni nie potrzebują nic, oni mają wszystko. Ja, ja Huntterr, zapewniam im cały dobrobytek tutejszego miejsca. Fuck. Wiedziałem, że to się tak nie skończy. Dwa poziomy miasta. Cześć, Eli. O kurczę, to już jest trochę długo jedziemy. Ja... O fuck. O mój Boże. Tu jest mój statek.
Ugh, why can't something exciting happen around here for once?
Ja pierdzielę.
It means everything's
Jakie to miasto dziwne.
Hey, you. Yeah, you. Wanna be kid?
Cześć.
You got presence. Natural. Tell you what, you're gonna like it a whole... Listen, um, you got an agent? Some kind of fresh, natural talent? Listen, you got a real special quality.
Co masz do zaoferowania?
I'm making a feature, Space Pirate.
Not so fast. First, we gotta talk.
Let's just see where this audition. So what do you say?
Wchodzę.
Terrific. We're holding auditions at...
Dobra. <clears throat> Weź udział w castingu, ale nie, ja chcę... Na... No właśnie, najpierw przyjść jedną krucjatę. <clears throat> Tylko muszę <clears throat> najpierw obadać ten cały teren. Cześć. Okej. Już, jest... <clears throat> już wszystko wiem. Tam nie wejdę, tu nie wejdę. Spadaj.
Is that supposed to be a model of the system? It's not super accurate.
I once treated a lady who got her hand caught in the gears. Idiot was more worried about her rings than her fingers.
O.
Took over the refinery. I can't believe it.
Tu jest.
O kurde. <gasps> Co to jest? Granatnik dwójka. Cześć. Tu nie mogę wejść. Luksusowe militaria Froszeja. Cześć. Wow. Ładnie tu masz. Cześć, Froshi.
Looking for weapons? You've come.
Dlaczego tutejsi mieszkańcy mogą potrzebować broni?
Why, to defend the...
fifty bit says he's got a hard on right now.
Byzantium is the best. Marauders? Only because we make it. One can...
Pokaż, co masz. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Hmm, hmm, hmm. Czyżbyśmy mieli w końcu na co pieniądze wydać? Ogólnie może posprzedawajmy wszystko, co mi się nie przydaje, co? Yy, sprzedaj śmieci i sprzedajemy tu wszystko stąd, bo to mi się nie przyda. Yy, wszystkie pancerze za wyjątkiem tych luksusowych sprzedamy. Opaska nie jest luksusowa. To jest luksusowe. Okej. Okay. Medykamenty. Tutaj mamy dosyć dużo tego. I chyba, wiecie co? Sprzedajemy wszystko. Tak, Hunty z tego nie korzysta. Bo Hunty nie umie korzystać z takich rzeczy. Albo inaczej, może są mało dopracowane i za dużo rzeczy daje to samo. Przez co jest to dla mnie utrapieniem. To może sobie zostawmy tak jak jest. Tutaj też sobie zostawmy. Dobra, możemy kupić sobie. Możemy sobie... O fuck, nie możemy kupić nic ciekawego. To sobie weźmy. No dobra, no to co? Giwerkę jakąś tutaj fajną sobie kupimy. Mamy zwalniacz. Można by sobie go wziąć. Mamy pistolet, który mi się raczej nie przyda. Mamy karabin. Jakiś granatnik. Ciężki karabin maszynowy Hammera. tysiąc sto, tysiąc sto. Wyrzutnia plazmowa. Miotacz ognia. Nie, no ja bym sobie jedną wyrzutnię plazmową wziął i dał jakiejś lasce. A drugiego bym dał na, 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 na maksa jakiegoś tego, nie wiem, ciężkie działo takie może? dwudziesty piąty, dwudziesty piąty, co? Co wy na to? Żeby mieć fajnego D P S-ika. Tamta by miała obrażenia, ty miałby D P S-ika. Yy, I wydaje mi się, że może to byłoby dosyć sensowne, co? Dobra, weźmy sobie to. Tylko Hunty, pamiętaj, żeby tego nie sprzedać, bo ty to potrafisz różne rzeczy zrobić. Ogólnie Patiti możesz już otrzymać ode mnie. Właśnie jaką ty słabą broń miałaś, koleżanko, moja droga. Wyrzutnie rakiet, wyrzutnie plazmidów, chciałem powiedzieć. Ja sobie mogę oczywiście zaekwipować, bo to jest to, tak? Nie, to jest co innego. Tak, to jest to samo, tylko że to jest specjalna broń.
Dobra, weźmiemy sobie ją. Nawet pokazuje, co jest używane przez daną broń. Super, chyba jakaś aktualizacja musiała być, wiecie? Bo nie kojarzę, by coś takiego miało miejsce przed tym. Dobra, tu nic, tu nic, tu, tu, tu.
C N P Vorstwurst. It's not C N P I
Sp- Od są roboty. Ziu, ziu, ziu. O, już odkryte. Oczywiście odkrywamy je po to, żeby dostawać punkty doświadczenia, które... O kurde, które wykorzystamy później. Jakie to miasto jest pogmatwane. Już mi się to miasto nie podoba.
You have a rather exotic presence.
Okej, dzięki.
I've always loved that scope.
A new anti-heroes, perhaps, or experimental pheromones?
Ja pierdzielę, co to jest? He?
You, with the hips, over here. Let me take a closer look at you.
Czy to nie jest czasem ten? Sklep właśnie.
Ah, ah, ah. Don't speak. The way...
To jest z mojej postury? Co ty próbujesz mi opylić?
I'm an artist. I'm...
Hmm, brzmi ciekawie, piszę, czyli zadanie jakieś pewno.
You...
No. Moja mechanik i potrzebuje pięknego.
You don't gotta be so forward about my reasons, Cat.
Let me get a good look at you. My word. Such muscular...
Uh, I am...
Nonsense, you're absolutely lovely. Let me do a back of the envelope calculation.
Uuu, sześć tysięcy, dużo. Perswazja, ona pracuje jako mechanik, myśli, że ją stać. Dziewczyna chce zaimponować swojej prawdziwej miłości.
Love? That's the ultimate luxury, darling.
I don't get why that's funny.
Oh, my cherub. All right, Captain. Here is the app.
Dobra, masz.
There are some things I simply... Now stand back.
Uuu, zobaczymy Patiti chyba w stroju.
And there we are, my darling girl. I wish you a...
What? Oh, no.
I wish you weren't so...
Okej. Okay. Gdzie mogę znaleźć skafander podróżnika kosmicznego?
If I were an enter...
E, dobra, handluj.
I can't. What can I do?
No. O właśnie. Może kupimy sobie jakiś lepszy pancerz? pięćdziesiąt dziewięć. To jest bardzo dobre. pięćdziesiąt cztery. Ile, ile wy macie? Patiti, ty jesteś moim wyznacznikiem. sześćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt dwa.
I can't.
E, chyba sobie jakiś poza Bizancjum. Widziała. Mówiłeś, że jestem zajęty, więc potrzebuję. Co miałeś na myśli?
Byzantium has lost. I want to make...
Okej.
I'm not some...
Rozumiem, dziękuję.
You're very...
Dobra, więc moi drodzy, mamy strój dla Patiti, ale... Ale ten... Mm,
What?
tak, za długo. Nie.
So what if all those M S I suits made it on Monarch this whole time?
Dobra.
I could do it. Easy.
Nieważne. Myślałem, że za długo y, robiliśmy to i, i nas nakryli. To mamy kolejny sklep? Nie, to jest bar. Bogaty, bogaty, rekrut spółki, strażnik Mayfield.
Hey, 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 stand back. Of course not. <laughs> But uh, the others took me out.
Twój awans. Dlaczego ochrona naklejka jest taka ważna?
He's basically the most important. That means I gotta...
Mm, klucz?
That's right. Not just anyone is allowed to have a key to Minister Clark.
Może coś powiedział ministrze? Bardzo opisowo.
Oh, you definitely recognize.
Co będzie powiedzieć okazji?
That's a great...
Proszę.
Captain, I can smell him from clear over here.
Sure have.
He's got...
And a... You, uh...
Pyrówkę. Ej, pyrówkę chcę.
Have you tried our new cocktail sponsored by Rizzo's?
Mam ochotę na drinka.
Then you'll want to speak with our automechanical inebriate.
To ty tu jest.
Quite so.
Okej, mam pytanko. Jak jest pracować?
I don't...
Mówisz serio?
I... We all...
Słyszę jakieś ciekawe plotki. Okej. Gdzie tu jest robot? Ach, tu jest robot. Ej, pyrówkę potrzebuję. Robot. Dobra, jednak, jednak mi on pyrówki nie sprzeda. To który robot sprzedaje pyrówkę? Ty?
Please allow me.
Y
Request confirmed. Studies have shown.
Poproszę drinka, pyrówkę. Nieważkie, lodowa, whisky, pęczy scout, rum z czymś. Pyrówka. No kupmy, nie wiem, jak ma mocno łeb, kupmy dziesięć od razu. Dajmy mu tą pyrówkę.
Hey, you look...
Postaw pyrówkę za twój awans.
Here. Wow, listen to me. I'm soaked. <laughs>
Kogo chcesz oszukać? Postaw kolejną pirówkę.
It's not ever...
Wow! You've got like a lost.
Okej. Może zaraz klucz do niego dostaniemy.
I really shouldn't. I'll have the...
Jeśli teraz nie...
Nonsense. You've got another...
Guess I can't argue. Yeah. I don't feel so good.
Okej. On gdzieś idzie. A co, mam go teraz obezwładnić?
I just need to sit down.
Czekajcie. Umarł? Zamknijcie te drzwi. On chyba umarł. Ale shit. Tej, Eli.
Something on your mind?
No właśnie go chyba zabiliśmy. Dobra, nieważne. Sam na swoje życzenie chciał pić tyle. Ja tylko stawiałem. Ja tylko podkładałem, a on co otwierał.
Today marks a monumentous occasion in the course of Halcyon history.
Gdzie tutaj mamy iść? Ja tu połowy rzeczy chyba nie odkryję. Przecież masakra jest to miasto. Wszystko jest tak do siebie podobne, że ja nie wiem nawet, czy idę w dobrą stronę. Gdyby nie ten cholerny znacznik, to bym nawet nie wiedział, że idę w dobrą stronę.
Or could each of these homes fit all of Edgewater? Cannery and all.
E, tu jakiś koleś jest.
By a pox of Oh, there. That's one right there. Can't you just see the stench of impropriety radiating off of him?
Masz jakiś problem, laska?
How splendid. Why, just this morning I thought to myself, and here you...
Hej, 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 hej.
Hmm.
Przystopuj.
Admittedly. Now if only you could... Gra- Honestly, what is the...
Kurczę, to jej mogłem zabić?
I earned my place here.
D K.
Chief idea of...
O Boże.
Well, he described... It was a...
Kolejna biurokracka jakaś tutaj. Rozumiem, dziękuję.
You're... Now, do we have...
A masz coś ten do zaoferowania?
What's wrong? But... Yes, but tell me.
Dobra. Inteligencja, cóż. Większość konkursów jest w jakiś sposób stronnicza, więc technicznie rzecz biorąc...
Oh, by the law, it's not right. Hmm.
She's got a point.
Yeah. What is...
Dobra, dawaj zadanie, no.
Well,
Jasne, zajmę się tym.
fantastic. I hear... Unless of... These codes will get you past.
Dobra, dzięki.
The same way bits might... For favors.
Okej, nara. No i mamy kolejne zadanie. Właśnie dlatego chciałem zwiedzać te wszystkie miejsca dokładnie, żeby pozyskiwać zadania, żeby niczego nie pominąć. Oho, ho.
This property is off limits. Solicitors, loiterers, and uninvited visitors. This ultimatum brought to you by University.
Mogę go jakoś... Muszę zobaczyć się z mistrem Clarkiem.
Well, that's funny. The minister isn't expecting visitors.
A jednak nim jestem. Mister czeka na...
Minister Clark's a private man. In
A ja bym teraz jeszcze raz podszedł?
There's nothing to see.
Dobra, nie. Dobra, to nie, nie pchajmy się tam na... Aha, widzicie, mogę przejść. Mam strój! Mam strój, mogę przejść i... I co? I go zabić? Mam klucz.
Looking good, soldier.
Ale nie chcę tam chyba wchodzić na razie, wiecie? Mam dziwne wrażenie, że to popchnie mocno fabułę do przodu. A wolałbym tego na razie uniknąć. Może wejdźmy sobie tam do góry. A bo tu coś jeszcze jest. Zobaczcie, zamknięte drzwi. Numer dwa. Doktor Chartrand? Czekajcie, doktor Chartrand nie jest tą, którą mamy zabić? To otóż tak. To jest ta doktor. Ciekawe, co nam powie, zanim ją zabijemy. Czy raczej nie będzie chciała z nami dyskutować? Masz problemy ze zbliżeniem się do wroga? Nie zbliżaj się do niego. Prosta rada. Fajki, ale kurczę,
This reminds me of... Oh, never mind.
dosyć bogato żyje sobie ta doktorka. Więc lekko przerażony jestem tym, co mam tutaj zrobić. Ukradnij, to ukradnij, to nie będziemy kraść. Rejestry. Cyk, kontynuuj. H S B, cyk, kontynuuj. Cyk, cyk. Dostęp do laboratorium, odblokuj wejście, wyjdź, cyk. Gdzieś tu się otwarło coś? Nie, tu się nic nie otwarło. Teraz poszukajmy sobie. Tu jest wejście do laboratorium. Na pewno, bo jest kodowe. Kolory tam były. Dobra. Lokacja może wygląda na dużą, ale duża wcale nie jest. O kurczę, winda. Czyli jednak lokacja będzie dosyć spora. Bo się będzie ciągła. Albo po prostu spotkamy od razu panią doktor i wymienimy parę kulek. Albo ją zamordujemy szybciej.
That's top-of-the-line equipment. Better than most hospitals, even.
That's far enough.
No, otwarłem. Przynajmniej.
If anyone ever tries to off me, I hope they do it with the same professional courtesy.
Proszę bardzo.
Hagen. I've never heard of her. Is
Yy, Lia zarządza dyskiem pociągu na pionerze. Dobra, szefowa. Tylko trochę zbzikowana.
That's a gentlemanly way of putting it.
This is utter nonsense. I've never even been to Groundbreak.
Uuu. Yy, byłaś w Kaskadii na stacji dziesięć osiemdziesiąt cztery. Znam twoje wszystkie brudne sekrety.
What happened to the team? Tell me you didn't move their suspension tanks.
E, Lidia wyrzuci ich przez śluzę, jeśli nie zgłoszę z... Dobra. Laboratorium zostało przejęte przez patriotów. Twoje ludzie... Akw... Twoje ludzie akwaria stały się pewnym elementem wystroju.
Small consolation. My team, the fi-
Co próbowali udowodnić przez eksperymenty na samych sobie?
We were trying to prove that the colony could survive.
Kryzys?
What are you doing, Doctor? This information is beyond...
You can write me up in your report. It hardly... I'm researching a new way to feed the colony. The crops we transplanted from Earth don't give us the nutrients we need.
Aha.
Our colonists...
E, czekaj. Wszystko to jest winą warzyw?
Our produce might get us through the day.
Is that why everyone in Edgewater was so sick? Not a...
The lack of usable nutrients is compromising our immune systems. Under these conditions, even the common cold, the food we grow here barely sustains. I believe that I could adapt humans to live on Halcyon's terms.
Uuu. A co z kosmitami?
Look around. We're the only...
Dostosowanie nie ocaliło twojego zespołu laboratorium i wszystko, czym się... A, dobra.
Not for lack of trying.
Mm, dziwię się, że nie masz większego wsparcia Rady.
There are other teams. We didn't want to... I'm desperate. I've already asked all...
Mhm. Rada chce dostosować sam pomysł Arkadii. Czy Korneliusz Wetman jest czasem jednym z tych krążowników szturmowych, które patrolują układ?
It's been missing for over two years now.
Imagine losing something.
How'd you lose half a pair of ships like...
The board is uneasy about...
O Boże, to zadanie jest bardziej skomplikowane niż mi się wydaje. Yy, koloniści mogliby stać się posłuszni wodki.
I'd prefer if you didn't use my name when you talk about this. My contract has a list of very terrible consequences for breaking secrets.
Okej. Dość gadania, co teraz?
You came to kill me. I assume that's still on the table. If I die, there's no one who can reproduce our work.
Okej. Co ty myślisz? Co powinniśmy według ciebie zrobić, Patiti?
It seems like she's trying to help, Captain. Honest help. Ain't many in the...
I hope you know what you're doing.
Co ty myślisz, Eli?
I try not to, least when it comes to the moral dilemmas. Lilia Hagen's a useful ally to have, but I'll back you up either.
Everything I did,
Okej, znasz Phylisa?
the one on the wanted posters? I'll do it.
Doctor!
What choice do I have, Commander?
Eee, to było prostsze niż myślałem.
If working with Wells is the only way I can save the colony, then I will damn well do it. I need to get out of here. Phineas can contact me when he's ready to work together. For now, I'd better pack up the lab and head somewhere discreet.
Not so fast. Captain, what you just learned is beyond your clearance. Give me one reason why I should let you...
Aha. No co on tu zrobić, no? Łapówka.
That'll do, sucker. Now move along. The doc has...
Wiecie, mógłbym ich zabić, no ale, ale po co? Phyllis miał takie zadanie? Aha, dobra, czyli załatwiłem jej ten, już wiem, co trzeba czasem. Ale skąd ja tą paczkę mam wziąć? Aha, w sumie jak odpalę zadanie, to będę wiedział, tak? Dobra, mogę wrócić do tej Lili, ale na razie nie wracajmy. Tą rodzinkę chciałem w końcu trochę odwiedzić, ale chyba mi nie wyjdzie. Bynajmniej nie w tym odcinku mi nie wyjdzie. Cześć, mamy do pogadania?
I hope Doctor Wells has the resources to handle this project.
Dobra, nie mamy do pogadania. Więc co, wyjdziemy poza posiadłość i zakończymy sobie tam ten spacerek po Bizancjum. Może chociaż w połowie Bizancjum przeszliśmy, chociaż wątpię w to bardzo. Strasznie obszerna ta lokacja. Wyjdź do Bizancjum. Better than nature. Nature, nature. To jest skin, skin krem, krem do skóry, krem do warg, chleb do, do czegoś. Ale dobra, my sobie tutaj zakończymy. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. W tym to wszystko. Trzymajcie się. Hej!